Już w przyszłym miesiącu startuje profesjonalna liga bokserska raperów. Jeden z piosenkarzy zaczął organizować na terenie swojego domu walki raperów. To ten od Beautiful Girls czy y, utworu z Justinem Bieberem. No i jacyś poważni ludzie z pieniędzmi zorientowali się, że hej, ludzie chcą oglądać, jak znani ludzie się biją. Wow, nie wiedzieliśmy tego wcześniej. W tych amatorskich walkach na razie wzięli udział raperzy, którzy raczej nie są jakoś specjalnie znani w Polsce, i raczej tylko jacyś więksi fani amerykańskiego trapu ich kojarzą. Ale z jakichś bardziej znanych osób to podobno chętnie już jest Trippy Red, Solja Boy, co no, raczej było dosyć do przewidzenia i nie jest niczym zaskakującym. A także podobno kontaktują się z Lanezem i Drake'em. Drake! Drake! I naprawdę jestem zdziwiony, że tak wolno to postępuje, no bo już dawno ludzie się zorientowali, że okej, okay, każdy chce oglądać, jak znani ludzie się biją. No to już to po prostu zróbmy, przeskoczmy cały ten etap, jak przez kolejne kilka lat będą się po kolei wylęgać różne gale dla poszczególnych osób. Niech jakaś firma od razu ogłosi, 20 osobnych gal, i każda będzie, nie wiem, jedna będzie oczywiście dla influencerów, jedna będzie dla raperów, jedna będzie dla sportowców, ale nie związanych ze sztukami walki, jedna musi być dla polityków, jedna na przykład dla prezesów jakichś dużych firm. No nie wiem, siedzę w tym momencie, to nie napisałem sobie tego, w tym momencie wymyśliłem z jakichś 5 kolejnych gal, które jest do zorganizowania. Gdyby się nad tym zastanowić jeszcze jakieś kolejne 5 sekund, to powstałoby kolejne 5 gal i każda z nich jestem pewien, że odniosłaby duży sukces. Cała akcja podobno ma już zebrane 50. Milionów, podobno już 50 milionów już jest zebrane na te gale, i też podobno firma, która jest zaangażowana w współorganizację UFC, też w to weszła. Pierwsza walka ma być dostępna na Instagramie za darmo, czyli pewnie na live'ach raperów, którzy się będą bili czy coś, a później dopiero wejdą w pay-per-view. I mam tutaj jeszcze kolejny pomysł na biznes. Te wszystkie są oczywiście dla Was. Wykonujcie je, ale skoro wszyscy możemy się zgodzić, że popularne jest oglądanie, jak ludzie znani z jednej rzeczy wykonują inną rzecz i jeszcze są do tego w konflikcie, to Dlaczego tego by nie rozszerzyć? Dlaczego bokserzy nie zaczęli się disować? Dlaczego nie powstały bitwy freestyle'owe osób niezwiązanych w ogóle z freestyle'owaniem czy z rapem? Dlaczego osoby specjalizujące się w sportach walki nie idą do polityki? Oh wait. W dzisiejszych newsach między innymi powiemy sobie o tym, że Akon zakłada swoje własne miasto, a także bardzo poważna afera Gemgate. Myślę, że was zainteresuje. Jak zawsze, nie mamy czasu, zaczynajmy. W sumie nie robiłem hop news przez trochę ponad tydzień, a wydaje mi się, że te niektóre newsy to już naprawdę takie, no nie wiem, no PlayStation 5 na przykład ogłoszone, jak wygląda. Myślę, że to już wiecie na przykład. Zacznijmy od Jemgate i w dzisiejszym odcinku nie będzie w ogóle polityki, na przykład postanowiłem, że jednak odpuszczę sobie jakieś komentowanie, dalsze słów Dudy, no bo nie wiem, na przykład Gonciarz bardzo dobrze to zrobił, więc nie chcę już tutaj powtarzać tego samego. Ale Jemgate to dużo poważniejsza afera niż jakieś tam sobie dyskryminowanie mniejszości. Rafał Trzaskowski przemawiał i odpowiadał na pytania różnych stacji. Ogłosił, że powołał zespół doradców do spraw bezpieczeństwa i obrony Polski. Po spotkaniu z generałami i ekspertami wystąpił na konferencji prasowej, podczas której zapowiedział m.in. postawienie Antoniego Macierewicza przed Trybunałem Stanu. No i wiecie, to są dosyć poważne i takie ważne sprawy dla Polski, nie? W związane z jakąś tam obronnością naszego kraju. Ale jeśli TVP jest na miejscu, to nigdy nie możecie być pewni niczego. Panie redaktorze, gąbka TVP. Bardzo proszę. Dwa lata temu, zamiast na defiladę z okazji rocznicy Bitwy Barszawskiej, wybrał pan się na jarmark kupić m.in. dżem. Czy podobnie pan by postąpił jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej? Dzisiaj, drodzy państwo, rozmawiamy o bezpieczeństwie państwa, a telewizja publiczna mnie pyta o dżem. Czemu Rafał Trzaskowski kupuje dżem w takich momentach? I chcę was o tym poinformować, bo jeszcze nie widzieliście wiadomości. Straszny fakt ujrzał światło dzienne. Kupowałem dżem. O tym będą dzisiaj wiadomości, że kupowałem dżem. Musicie sobie zdać z tego sprawę, jak to poważna sprawa. Wiedzieć, być przygotowani na te zarzuty. Na TVP Info nawet się pojawił piękny artykuł Trzaskowski unika patetycznej atmosfery wielkiej defilady i zachęca do kupowania dżem. Bo faktycznie, dwa lata temu Trzaskowski popełnił taki tweet. Warto porozmawiać o takich tematach, jak gość, który chce być prezydentem Polski, może w takich chwilach chodzić i kupować sobie dżem. Reporter TVP tłumaczy coś, co chyba jest dosyć oczywiste, że nie zakup dżemu jest kłopotem tylko fakt, że potencjalny zwierzchnik sił zbrojnych wybrał jarmark zamiast defilady wojska polskiego w dniu jego świętowania. Dzisiaj próbował udowadniać, że z armią sobie poradzi. No i i tak myślę, że pan Adrian Gąbka nie musiał w ogóle tego nikomu mówić, że w jego pytaniu nie chodziło tak naprawdę o sam fakt kupowania dżemu. Ale pytanie zostało postawione w sposób absurdalny. Dżem w ogóle był trendujący na Twitterze dzięki temu. Nie wiem, nie spodziewał się tego, że jak zada pytanie o dżem, to wszyscy będą się z tego śmieli. Ś śmiali. Ja się trochę dziwię TVP, no bo oni bardzo atakują Trzaskowskiego, co jest dosyć zrozumiałe. Nikt, myślę, nie jest zaskoczony, ale robią to w tak absurdalny i niecelny sposób. Y jeszcze y w sumie nie chciałem o, o tym wszystkim mówić, ale zostańmy przy tym. Trzaskowski po debacie w TVP został zapytany później przez TVP, dlaczego, skoro losowali później kandydaci kolejność, w jakiej będą wychodzić, i po całej debacie jeszcze będą udzielali 20-minutowego wywiadu, takiego, no nie wiem, swojego przemówienia do kamery TVP na ściance TVP. To dlaczego Trzaskowski nie trzymał się tej kolejności i wyszedł? Kolejność wychodzenia, jednak pan opuścił w nieprawidłowej kolejności budynek TVP, nie zatrzymując się na ściance do udzielenia wywiadów. Dlaczego? Proszę Państwa, no naprawdę, Państwo mi zadajecie pytania o to, kto w jakiej kolejności opuścił telewizję publiczną, podczas gdy podczas tej debaty zamiast dyskutować o tym, co jest najważniejsze dla Polek i Polaków, pytaliście mnie Państwo o to, kiedy wprowadzimy euro. I dzisiaj próbujecie mnie pytać, dlaczego nie staję na ściance TVP, gdzie zorganizowaliście 20-minutowy wywiad dla Pana Prezydenta i pytacie mnie, czy ja mam 40 minut czekać na to, czy ktoś mnie wypuści z telewizji publicznej, czy nie. Drodzy Państwo, jeszcze raz. Telewizja dzisiaj pyta po debacie, kto w jakiej kolejności opuszczał budynek i ile czasu poświęcił reporterom TVP. No nie wiem, czy naprawdę nie mają celniejszego na tego gościa, żeby rzeczywiście trafić czymś, a nie pytać go o dżem albo o. Ale jakby tego było jeszcze mało, to TVP i to jest w ogóle dla mnie sytuacja zupełnie absurdalna i taka, że. Gdzie my żyjemy? To jest Truman Show, proszę mnie wypuścić. Wiem, że żyję w Truman Show, gdzie jest to morze, które ma kurtynę na końcu i tam wyjdę z tej całej symulacji, bo to jest niemożliwe. TVP na swoim oficjalnym profilu opublikowało krótki filmik z podpisem Historia pewnej obsesji. Śpieszcie się państwo zadawać pytania z TVP Info, bo niewiele tygodni już zostało. No przecież telewizja... TVP... Telewizja... No, telewizja... Ma TVP Info zlikwidować! Info tvp info telewizja publiczna no przecież telewizja tvp info zlikwidować telewizji tvp info tvp nie wiem to by była cringe'owa jakby jakiś mały youtuber w dramie z kimś innym coś takiego zrobił nie rozumiem kiedy znalazłem ten filmik kliknąłem w profil tvp i zacząłem sobie scrollować i zobaczyłem że o kolejny artykuł o trzaskowskim którym prezentuje jego najbardziej zaskakujące wypowiedzi z ostatnich lat więc stwierdziłem o kliknę i artykuł od razu polidzie rozpoczyna się od czegoś takiego Dzisiaj Polacy są prezydenta Rzeczypospolitej, który nie tylko mówi o wartościach, ale i je praktykuje, powiedział Rafał Trzaskowski w odpowiedzi na pytanie dotyczącym przygotowywania dzieci w szkołach do Komunii Świętej. Kandydat koalicji obywatelskiej dodał, że jego katecheta, Franciszkanin oraz rodzice nauczyli go, że trzeba przede wszystkim stać przy tych, którzy są słabsi. To zaskakujące słowa w kontekście ubiegłorocznej parady równości, nad którą objął patronat jako prezydent Warszawy i w której wziął udział. Choć kandydat PO wielokrotnie mówił o wspieraniu słabszych w kontekście LGBT, to na tej imprezie nie zabrakło zadowolonych i dobrze zbudowanych. Mężczyzn paradujących bez koszulki koło dworca centralnego. To jest koniec akapitu. Nie rozumiem. To, to jest jakaś bardzo mocna próba połączenia jednej wypowiedzi z LGBT: no bo wiadomo, że fajnie można, ale no. Nie, bo zastanawiałem się nad tym, czy TVP chodzi o to, że jeśli są mężczyźni dobrze zbudowani, zadowoleni, bez koszulek y, gdzieś na mieście, to, to pokazuje, że LGBT jednak nie jest słabsze, bo faceci są dobrze zbudowani. Muskulatura ich ciał równoważy to, jak są w Polsce traktowani. Ja myślę, że zdecydowanie tak. Następny news. A dwie rzeczy, zanim następny news. Pierwsza, to zapomniałem powiedzieć, że Rafał Trzaskowski w ogóle pozwał TVP tak za ogólnie za całość, a druga rzecz to zachęcam. Do zostawienia, albo nie, zachęcam do udostępnienia na Facebooku. Nie wiem, kiedy ostatni raz ktoś udostępnił mój film na Facebooku, ale zróbcie to, proszę. Możecie mnie oznaczyć, możecie oznaczyć mój fanpage, mimo że nic tam nie wrzucam, ale będę po prostu wiedział, że udostępniliście. No i będzie mi bardzo miło, jeśli się na coś takiego zdecydujecie. Teraz, bo ostatnio słyszałem, że jakaś nowa polityka YouTube'a wchodzi, więc nie wiem, jak ocenzurować ten temat. Ale w każdym razie pewien 61-letni facet postanowił walczyć z osobami uzależnionymi od używek, które nie są kawą, ani alkoholem, ani papierosami. Okazało się, że do tego gościa włamały się jakieś dzieciaki i mu ukradły parę krzaczków pewnej zielonej. co za absurd, że ja muszę coś takiego tak cenzurować. No ale pewnej zielonej rośliny, która jest yy, znana wszem i wobec. I kiedy go się zorientował, że do czegoś takiego doszło, to zadzwonił na policję. Policjanci w to nie wierzyli, ale przyjechali na miejsce incydentu i faktycznie zastali tam starszego pana, ogródek i rosnące w nim 69 drzewek yy, za 69 drzewek zielonych roślin, z których największe sięgały nawet 1,5 metra. Kiedy policja zaczęła rozmawiać z tym panem, to pan powiedział, że oczywiście jest świadom tego, że hoduje nielegalnie i że nie powinien czegoś takiego robić, ale że bardziej boli go problem uzależnienia wśród młodzieży i dlatego postanowił z tym walczyć. Podobna jest szansa w ogóle na uniewinnienie tego gościa, że puszczył mu płazem już te 69 drzewek, ale, bo zachował się bardzo honorowo. Jest to niesamowita historia. Następnie news. Komiksy, pan kończą swoją działalność. Pewnie już zapomnieliście, że w ogóle istniała kiedyś ta strona, albo w ogóle młodsi widzowie nie wiedzieli, że coś takiego kiedyś było. Mam do tej strony szczególny sentyment, bo to tam opublikowałem jedne ze swoich pierwszych twórczości w ogóle w internecie. Dzieliłem się ostatnio na swoim Story z moim pierwszym komiksem. Mogę, jeśli jesteście zainteresowani, to mogę resztę też tam powrzucać bardzo chętnie. Hop.yt polecam. No i kończę działalność, co w sumie no nie jest jakieś zaskakujące, bo ta strona wygląda tak samo już od tak długiego czasu, no i no nie wiem, kto wchodzi, żeby przeczytać memiarskie komiksy na stronę komiksy.pl. Wrestling Peace mam bardzo dużo wspomnień. To mniej więcej wtedy odkryłem komiksy, kiedy założyłem sobie Facebooka, pamiętam. Niesamowite czasy. O Jędraszewskim już nie będę mówił, bo to jest taki niepotrzebnie denerwujący news i też demonetyzacja i te sprawy. Ale Aikon. Aikon to ten gość od Smagdat na przykład i kilku innych utworów jeszcze. On już od dłuższego czasu i cały czas to śledzę zapowiada, że zbuduje wielkie miasto. W Senegalu ma się nazywać Aikon City. Ma być bardzo ekologiczne napędzane energią odnawialną, a główną jednostką rozliczeniową w tym mieście ma być kryptowaluta Aikona. Podobno wszystko jest gotowe i pierwszy etap ma już zostać zakończony w 2023 roku, to jest za 3 lata. I wtedy mają już być wybudowane drogi, szpitale, centrum handlowe, dzielnice mieszkalne, hotele, posterunek policji, szkoła i obiekty unieszkodliwiania odpadów, a później ma nastąpić do 2029 roku plan wprowadzania y, kryptowaluty Aikona. Podobno Senegal w ogóle zgodził się, żeby tam była specjalna strefa podatkowa, żeby zachęcić wszystkich do inwestowania w Acon City. Tylko jest tu kilka rzeczy, które mnie zastanawia. Po pierwsze podobno on zebrał 6 miliardów dolarów na budowę tego miasta, co wydaje mi się, że to nie jest tak duże. 6 miliardów dolarów na budowę miasta i to jeszcze takiego mega nowoczesnego, no nie wiem, za to jakieś małe miasteczko takie przeciętne wydaje mi się, że można wybudować. Przecież drogi są całkiem drogie. O jakichś hotelach czy szpitalach, centrum handlowych... W szkoły, posterunek policji to już w ogóle nie wspominając. A poza tym gdzieś znalazłem informację, że to miasto ma mieć. Właśnie nie wiem, wydaje mi się, że coś to było źle po prostu napisane, ale że to miasto ma mieć 2 km kwadratowe, czy tam 4 km kwadratowe? Do porównania, bo w sumie nie wiedziałem, czy, jak duże to jest, więc dla porównania sobie sprawdziłem, że Poznań ma tam 200 ileś. O, dokładnie 261,8 km kwadratowego. No to nie wiem, 2-3 kilometry kwadratowe to co to jest za miasto? To proszę, Poznań nie jest jakimś szczególnie dużym miastem, jak na warunki światowe. Nie wiem w sumie, jak jest w Senegalu, ale nie rozumiem. Ale trzymam kciuki. Jeśli by się okazało, że jest możliwe, żeby bogaci ludzie zbierali inwestorów i budowali ekologiczne miasta, które będą nowoczesne i w ogóle fajne i dadzą wielu osobom lepszy standard życia i wielu osobom pracę i tak dalej, no to. Bardzo fajnie. Ale równocześnie coś mi to wygląda. Aż nie chcę mi się wierzyć, żeby to miał być taki gigantyczny przekręt. Strasznie to jest wszystko zawiłe. Yy, Łapik, subix, dzwonix, bo robię niezapowiedziane live. Y już niedługo ja wiem, że tęsknicie. Kommentix yy, chyba nie wspomniałem. Yy, jak zawsze, ja jestem Hop. Wasz najbardziej obiektywny.